Proszę zwrócić uwagę, że na początku jedzie wóz Kübelwagen niemiecki, to jest z produkcji Volkswagena. To był właściwie wóz taki polowy, w którym zazwyczaj podoficerowie i oficerowie niższego stopnia właściwie tutaj zazwyczaj się poruszali właśnie jako i Widzimy w mundurach czarnych to któryś właśnie Kulfon dołączyli do jednostek rosyjskich. Panie, które tutaj widzimy, właśnie to kobiety, które służyły wcześniej w Volkssturmie, także to są osoby, które generalnie wspierają tutaj, można powiedzieć, Wehrmacht. Nie są to mundury regulaminowe, które tak naprawdę wojsko nosiło głównie Wehrmacht, ale tak jak mówimy, na tych terenach bardzo dużo jednostek Volkssturmu działało i tutaj Niemcy właśnie w ten sposób starali się też po prostu wspierać. W momencie, kiedy dochodziło do akcji zbrojnych, oczywiście te osoby się włączały w całą tą akcję.
Chować się, chować się teraz. Chować się.
Przybliż.
Chowajcie się wszyscy! Chować się, chować. Chowaj się.
Proszę Państwa, w czasie, kiedy Niemcy szabrują zamek, przeglądają go od strony miasta, jedzie motocykl Wojska Polskiego. Prawdopodobnie zauważono, że do obiektu zbliżyli się Niemcy, no i prawdopodobnie jest to motocykl zwiadu.
Kilku żołnierzy zauważyło, że jedzie motocykl zwiadu. Zauważono też, że z tyłu idzie wojsko, także prawdopodobnie jest to rzeczywiście rozpoznanie. Kilka celnych strzałów spowodowało, że motocyklista ginie, jednak strzały spowodowały, że właściwie wszyscy już wiedzą, że Niemcy są na obiekcie. Na tyłach widać, że wojsko polskie się przegrupowuje, także generalnie widzą, że obiekt jest zajęty i starają się zająć dogodne pozycje.
Masz zaciągnięty?
Z tyłu też widać, że za pojazdem typu Willys wyciągana jest armata. W tym samym czasie Niemcy rabują to, co jeszcze zostało w zamku. Wojsko polskie zajmuje pozycję i przygotowuje się do ataku. W sumie w tej chwili wszyscy obserwują siebie i obserwują ruchy, jakie wojsko polskie wykonuje i wojsko niemieckie.
Rzucajcie na dół do ludzi. Przerwać ogień! Kapral Zagórski! Dwóch! Sprawdzić przed polem. Ubezpieczność tam za samochodem jest dwóch! Uważać na nich! Cześć! Tam jeden jeszcze jest! Sprawdzić środek.
Po zaciętych walkach dochodzi do przełamania zajęcia pozycji przez Wojsko Polskie i w tej chwili sprawdzają jeńców. Czy Niemcy są, czy ktoś się nie ukrył, czy ktoś jeszcze nie żyje.
Już? Czysto? Tak jest. Czysto, bo to chodź.
Wszyscy żołnierze wchodzą na wyspę, sprawdzają jeszcze, czy ktoś się nie ukrył, czy nie ma jakiejś akcji sabotażowej, czy grupy Werwolfu nie chcą tutaj jeszcze jakiegoś właśnie odwetu zrobić lub akcji sabotażowej. W tej chwili dowódca przyjmuje meldunki. Wartownicy wychodzą na zewnątrz sprawdzić jeszcze, czy coś się nie zmieniło.
Tu jest niewybuch, uważajcie.
A później narzekają, że kamienie w rękach.
Koniec. Koniec.
Mogę parę łusek.